Czas świąt to niewątpliwie dla Polaków, dla nas jest taki okres, gdzie zastawiamy stoły, pojawiają się na nich wszelakie potrawy, które no w jakiś sposób są związane z naszą tradycją świąteczną. Dla dietetyka przypuszczam, że jest to raczej jednak ten czas trochę bardziej stresujący. Co zrobić, żeby te święta przeżyć w miarę normalnie, żeby nie było szoku tuż po nich?
Jeżeli chodzi o święta, to trzeba się do nich po prostu dobrze przygotować. Nie jestem raczej zwolennikiem takiej teorii, że w święta musimy sobie wszystko ograniczać i, um, i jeść tylko i wyłącznie dietetyczne sałatki, bo właśnie święta są tradycyjne, jest to czas spotkania z rodziną. Dobrze przygotować, to znaczy jeżeli nie mamy nadprogramowych kilogramów przed świętami, to te dwa dni nie sądzę, żeby nam bardzo zaszkodziły. Ale jeżeli już przygotowujemy te potrawy i chcemy, żeby one były takie bardzo tradycyjne, to pomyślmy o tym, jak możemy je odchudzić. Bo przecież do ciasta możemy dodać trochę mniej cukru, nikt się nie zorientuje. Jak dodamy trochę mniej oleju, to też nikt nie zauważy, przetestowane. Jeżeli do sałatki jarzynowej dodamy trochę mniej majonezu, już mamy dodatkowe, dodatkowe zmniejszone kalorie i zmniejszoną ilość tłuszczu w tym, co będziemy zjadać. Ale wydaje mi się, że przede wszystkim to powinniśmy zachować zdrowy rozsądek, nawet jeżeli jesteśmy na diecie. Zawsze też mówię to swoim pacjentom. Jeżeli ktoś chce gotować dietetycznie przez święta, nie ma problemu. Dostanie taki plan, że może gotować dietetycznie, zjeść dietetyczny żurek, dietetyczną sałatkę czy dietetyczne ciasto i wszystko będzie się zgadzać, schudnie. Ale jeżeli ktoś chciałby chociaż troszeczkę tradycyjniej spędzić te święta, to jeżeli zje mały kawałek sernika, czy mały kawałek nie wiem, pieczonego mięsa, a później pójdzie na długi spacer z rodziną, nie będzie opychał się przy tym stole, ale po prostu chwilę poświętuje, zje coś mniej dietetycznego, bardziej tradycyjnego, zrobionego na przykład przez babcię, a później pójdzie na długi spacer, to myślę, że te dwa kawałki ciasta przez całe święta nie zrujnują jego diety. A za to we wtorek ym, zrobi nadprogramowy dobry trening. Wszystkie kalorie zostaną spalone. Myślę, że tutaj zdrowy rozsądek jest najważniejszy. Jeżeli będziemy pić dużo wody, pamiętać o tych posiłkach, żeby były w miarę regularne, pamiętać, że są też warzywa na tym stole, na pewno są, na pewno są jakieś sałatki. Do picia głównie woda. I jeżeli będziemy pamiętać o takich podstawowych zasadach, to nawet jeżeli zgrzeszymy kawałkiem, porcją sałatki jarzynowej z tłustym, strasznym majonezem, to nic się złego nie stanie i we wtorek stańmy na tą wagę i oceńmy, <laughs> czy jest strasznie, Czy nie? W te święta wielkanocne życzę przede wszystkim dużo spokoju, odpoczynku, zdrowych, wesołych, szczęśliwych świąt spędzonych w rodzinnej atmosferze. Nie przejmujcie się za bardzo kaloriami, ale pamiętajcie, pamiętajcie o tym, żeby zachować zdrowy rozsądek i przede wszystkim cieszcie się tymi świętami. Zdrowych i wesołych świąt.